Cześć moje mordeczki i tak jak mówiłem, wracam też z testem czegoś specjalnego, które, yy, które zawsze Was kręci, a dokładnie są to latarki L E D. I dzisiaj mam model latarki czterokolorowej marki G P Design. Jest to model P S R pięćdziesiąt jeden, cztery kolory światła, aż czerwony, niebieski, zielony i biały. Biały może być to żółta barwa, może być to barwa zimna, mniejsza o to. Latarka jest super zapakowana. Tutaj macie kodzik, jeśli byście chcieli ją zakupić. Trochę na temat specyfikacji i zawartości opakowania. Jest latarka, jest kabel U S B, jest pokrowiec, jest instrukcja, no ale instrukcja to jest zawsze, smyczka czy taki paseczek na dłoń, standardowy bezel ring i dwa o-ringi, czyli uszczelki zapasowe. Tutaj macie informację A N S I, czyli jak ilość lumenów przy każdym świetle, czterysta siedemdziesiąt, sto pięć, sto siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć. Najbardziej mnie interesuje niebieskie i czy możemy na, dzięki temu szukać jakichś śladów w ultrafiolecie. Nie wiem, czy może, nie jestem pewien, czy to da jakieś światło ultrafioletowe, czy nie, sprawdzę to. Yy, Długość słupa światła dwieście czterdzieści metrów. Yy, Tutaj macie barwy. Yy, Czas pracy dwanaście godzin na trybie białym, czyli standardowym, takim jak przeważnie świecą zwykłe latarki, co jest bardzo dobrym wynikiem, zwłaszcza przy tym, że jest w środku ogniwo dwa tysiące chyba sześćset miliamperogodzin marki G P. Shockproof do półtora metra i wodoszczelność na zanurzenie do dwóch metrów, pełne I P X osiem. Czy jest tutaj coś więcej informacji? Chyba nie ma. A, dobra. Jest jeszcze tutaj coś. Macie dwa ringi na bezelu do wymiany. Macie standardowy i macie taki z wypustkami. Można sobie przekręcić, nie ma problemu. Przez, przekręca się tą część głowicy w lewo lub w prawo, żeby uzyskać pożądaną barwę światła. Dual switch, czyli dwuprzy-, dwuprzyciskowy przycisk uruchamiający. A wojczenie, a to żeby nie świecić po oczach. Chociaż oczywiście, chociaż oczywiście wiadomo, może być taka latarka użyta też jako broń do oślepiania wroga. Powiem tak, design rewelacja, zapakowanie rewelacja. Jeśli ktoś szuka prezentu, to trafił jak w Szóstkę w totka. No, po prostu każdy użytkownik będzie zadowolony. Tutaj macie informację po polsku. Ma stroboskop S O S dla wszystkich kolorów, dla różnych aplikacji i funkcji blokady. Wykorzystuje jedną ładowalną baterię litowo-jonową ze wskaźnikiem ładowania i ładowania micro U S B. Wodoodporny, to już mówiłem. Regulacja P W M dla dokładnego natężenia światła na różnych poziomach. Aha, zobaczymy sobie. Ochrona przed odwrotną polaryzacją, wymienna standardowa ramka i ramka zamka dla różnych zastosowań. Ramka zamek. A zobaczymy. Wytrzymała anodowana powłoka ochronna, no to fajnie, aluminium. Tylne ustawienie i stabilizacja. Oho, zobaczymy, czy da się ją postawić pionowo. Taktyczny podwójny przełącznik dla bezpośredniej obsługi jedną ręką, funkcja stroboskopu, chwilowe włączenie i funkcja pamięci ostatniego ustawienia. Też super opcja, trzy różne kolory. Oprócz białego na świeżym powietrzu. Zobaczymy sobie i tę opcję. Na pewno przejdę się dzisiaj do lasu o północy i zobaczymy, jak sobie radzą te kolory dodatkowe pod względem penetracji ciemności. I dobra, przejdźmy sobie do unboxingu. Tutaj będzie. Po prostu nie mogłem się doczekać, kiedy zrobię jakiś unboxing tej latarki. Już mnie korciło ją rozpakować wcześniej, bo naprawdę cieszyłem się jak dziecko na prezent bożonarodzeniowy. Okay. Chyba już powinno być. Ja chcę to tak ładnie rozpakować, bo mi się to pudełko strasznie podoba. Ok, mam. Mam to. A jednak nie mam. <laughs> Nie obyło się bez wpadek. Matko święta, no. Wyjdź, proszę cię, wyjdź. Masz, rozdarłem. A, zdarza się. Dobra.
To chyba powinienem odpiąć albo uciąć. Nie wiem, może mi się uda bez zabawy z tym aktualnie. A jednak może i nie. Z tej strony nie przejdzie. Nie, nie przejdzie. A mogłem to od, od spodu rozpakować. A człowiek kupi. A nie, mam nożyczki. A z... Dobra. Pozbyliśmy się tej plakietki. Najprościej to było rozpakować od spodu. Dałem ciała, przepraszam Was. I zobaczmy sobie zestaw. Jeśli chodzi o latarkę. Wszystko mi tu wyleciało. Instrukcja. Pewnie będzie informacja, jak używać tego taktycznego przycisku. No wow. Wow, to za mało. Coś pięknego. Boże, jest piękna. Jak jeśli widzicie, jest dioda. W sumie to aż cztery diody są. Jest i odbłyśnik. Nie wygląda na aluminiowy, tylko pokrywany, więc teoretycznie jeszcze lepiej powinien odbijać światło. Ta dioda jest lekko przesunięta. Nie wiem, zobaczymy, czy to coś da. Wykręćmy sobie bezel ring. Ciekawe, czy można wyciągnąć szybkę. Albo jest przyssana na uszczelce, co obstawiam. Albo nie jest po prostu, <laughs> jest po prostu nieźle utknęła. Dobra, mniejsza o to. Bezel ring. Ten mi się podoba najbardziej. Żadne inne mnie nie interesują. W zestawie jest zapasowy, bez takich krawędzi, czyli po prostu gładki. Zobaczmy, jak się przekręca latarkę. Super. Coś pięknego. I od razu gotowa do świecenia. Niebieskie światło. Sekundę.
Mam tu banknot dwudziestozłotowy i zobaczmy sobie, czy uwidacznia jakieś znaki szczególne. Czy jest to ultrafiolet? Chyba nie, to jest po prostu chyba niebieskie światło. Bez ultrafioletu. Jeszcze spróbuję załatwić jakiś czujnik, to sprawdzimy. Bo na pewno jakieś promieniowanie musi, ale niekoniecznie daje to pewne promieniowanie ultrafioletowe w zakresie. No ale super. Do szukania jakichś śladów dla amatorów zbrodni i tym podobnych. Według mnie super. <laughs> Bajer. Przejdźmy sobie do światła czerwonego. O, też super. Ła, ale oślepia nieźle, mimo że odbite. Jeszcze raz białe. Nie, nie ma żadnej regulacji skupienia wiązki światła. Ta część się nie przesuwa. Przycisk ta- taktyczny. O, stroboskop. Zobaczcie sobie na tą część. Złapało ostrość. Ok, mam. To jest główny przycisk, a tutaj macie przycisk pomocniczy. Jeśli oglądaliście mój test z Klarusem, tam jest podobny przycisk taktyczny. On się rewelacyjnie sprawdza. Yy, tylko że do broni, jakbyście chcieli podpiąć taką latarkę, to musicie sobie załatwić inny przełącznik. Taki na kabelku. Yy, dobra. Postawmy sobie latarkę. Ja sobie tutaj to nieco uprzątnę, żeby nie robić zamieszania. Plastik, nie plastiki. Albo latarkę sobie odłóżmy. Zestaw. Smyczka i dwa o-ringi. Zapasowe uszczelki. Smyczka, no ten pasek jak pasek. Nie interesuje mnie to zbytnio. Nie korzystam. Jest i pokrowiec. I kabel. O, tutaj macie, nie, całkiem fajny, aluminiowy. Tak samo jak tamten, tylko że w czarnym kolorze.
Jak zastąpicie, to się nie będzie całkowicie wyróżniało. I dobra, co tutaj jeszcze więcej jest? Jest i kabel w tym pokrowcu. Pokrowiec fajny. Jest tutaj coś jeszcze? Tutaj jest takie coś. Chyba można byłoby go nawet powiesić. Są dorobione uszka na te, na takie specjalne paski, co można przewlekać i nosić na szyi na przykład. I tutaj jest jeszcze coś. Aha, chyba na dodatkowe akumulatory. No tak wychodzi. Czyli pokrowiec jest full bajer. Jest zapięcie do paska albo do szlufki. Rzep i zabezpieczenie jeszcze yy, przyciskiem zatrzaskowym, czy tam guzikiem. I to mocne. Super. Tutaj jeszcze jest jakaś wsówka. Ciekawe, co tutaj można jeszcze wsunąć. Aha, pewnie na kabel. Tutaj jest pewnie wsówka na kabel. W tym miejscu. No, jestem... Zaskoczyła mnie ta latarka całkowicie jakością wykonania. Jest naprawdę adekwatna, jeśli chodzi o cenę. Prezentuje się pięknie. Cóż tu więcej dodać? No, jeśli chodzi o instrukcję, kabelek, zwykły mikro U S B. Jeśli chodzi o instrukcję, znajdźmy sobie, jest instrukcja użytkowania po polsku. Dobra. Tutaj macie całą specyfikację. I jest to tak. Port ładowania, tylna nakrętka. Wykręć tylną nakrętkę przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Rodzaj akumulatora litowo-jonowy w zestawie. Może być też zasilana z dwóch baterii C R sto dwadzieścia trzy A. Próbujmy naładować akumulatora litowego C R sto dwadzieścia trzy A, gdyż, gdyż może to poważnie uszkodzić latarkę. No, no bo jak się używa już dwóch, to trzeba pamiętać, że inne napięcie i tak dalej, i tak dalej.
Takiego jak komputer, ładowarka sieciowa lub U S B lub ładowarka samochodowa. Czy akumulator był tutaj schowany? Nie, tutaj. Mhm, dobra. Ja jestem sam zaskoczony, jak ta latarka jest zbudowana, bo jest zbudowana rewelacyjnie. Yy, acz sekundkę poproszę, bo potrzebuję sobie podłączyć telefon, gdyż wyskoczyło mnie niespodziewane powiadomienie o rozładowanej baterii. Pierwszy lepszy powerbank. Ok, mam to. O, i znikło, rewelacja. Ładowanie latarki, odkręcić zakrętkę. Zaraz Wam to pokażę na żywo. Podwójny przełącznik. Tutaj macie jak powiadomienia na temat ładowania. Kolor zielony akumulator naładowany, czerwony jest w trakcie ładowania. Wybierz kolor przekręcając. Tutaj macie funkcję latarki, jak uruchamiać różne funkcje w różnych kombinacjach. W Klarusie jest podobnie, tych funkcji przewinięć trybów jest multum. Ja używam najprostszego, bo oczywiście nie jestem policjantem ani nic z tych rzeczy, nie potrzebuję trybu taktycznego. Tryb blokady siedem razy w ciągu dwóch sekund. Skończyłem na trybie blokady, że jest w trybie blokady. Tryb blokady jest aktywny, wciśnięcie C siedmiokrotnie w ciągu dwóch sekund, dwukrotne błyśnięcie deaktywowany. Zaraz to obczaimy, znaczy może nie wszystko naraz, bo ja to się muszę tego na spokojnie nauczyć. Ja to jest po prostu unboxing, wy sobie oblukacie pierwszy, że tak powiem, test tej latarki. Jest tutaj na temat wymiany bezela, znaczy ringu bezela. Tryb świecenia mocny, średni, słaby plus stroboskop. Aha, są dodatkowe tryby, fajnie. Tutaj macie skuteczność. Yy, powiem tak, prezentuje się super. Wiadomo, im większy tryb sobie ustawicie, tym ona będzie świecić krócej. Tutaj macie informację jeszcze raz na temat yy, jakiej baterii, znaczy jakiego akumulatora użyto i jakiego możecie użyć w zamian.
baterii lub też akumulatora. L E D, Cree L E D, o, czyli jest to yy, produkcji Cree, dioda. Waga sto sześćdziesiąt gram bez baterii. No to z baterią będzie dwieście dziesięć, dwieście trzydzieści, zależy, bo akumulatorek waży chyba około pięćdziesiąt gram, coś takiego, taki porządny. A jeszcze dodając etui, to podejrzewam, że będzie te dwieście dwadzieścia, może dwieście czterdzieści nawet. Rozmiar, tutaj macie sto siedemdziesiąt pięć na trzydzieści dziewięć milimetrów średnicy i to chyba w tym najszerszym punkcie, chociaż nie, koniecznie, nie wiem, zobaczymy. Dane są oparte na tym akumulatorze z zestawu. Jeśli zamontujecie akumulator o większej pojemności i wydajności, oczywiście uzyskacie znacznie dłuższe czasy, na przykład od cztery do pięciu godzin, nawet więcej, przy zastosowaniu akumulatora o pojemności o tysiąc miliamperogodzin pojemności większej. Litowo-jonowego i pojedynczego ze zintegrowanym modułem obwodu chroniącego przed przeładowaniem i nadmiernym rozładowaniem. Użycie akumulatora gorszej jakości bez wspomnianego modułu obwodu ochronnego może spowodować uszkodzenie latarki i akumulatora. Latarki raczej nie uszkodzi, ale akumulator głębokie rozładowanie może jak najbardziej uszkodzić. Najpierw należy włączyć latarkę, a dopiero potem odkręcić tylnią zakrętkę, umieścić nowe akumulatory w odpowiedniej oprawce na akumulatory. Po tym jak akumulatory zostaną prawidłowo umieszczone w oprawce, zgodnie z zaznaczonymi na niej oznaczeniami polarności, zakręcić tylnią zakrętką nakrętkę. Należy się upewnić, że akumulatory zostały zainstalowane zgodnie z ich biegunowością. Super. Po prostu moja, moja nowa, rewelacyjna zabawka. Dobra, żeby nie było, że ściemniam. Tylko że ja mam teraz problem z odkręceniem tego. <laughs> Bo... Okej, bo złapałem. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jest przełącznik, sam przełącznik. Jest akumulator. Akumulator, czyżby był wykręcany również. Podoba mi się rozwiązanie, jakie G P użył w przypadku tego akurat. W przypadku tej latarki. Co ciekawe, obstawiam, że zmieściłoby się w tej latarce nawet ogniwo dwadzieścia jeden siedemset, też cylindryczne, tylko oczywiście nie w tej obudowie. Gdyby zastosować koszulkę na nim dodatkową, bo wiadomo, żeby nie doszło do zwarcia gdzieś po drodze i tego adaptera się pozbyć, to teoretycznie powinno to wyglądać w ten sposób, że, że weszłoby i większe ogniwo. Dwa nie wejdą, tyle mogę Wam na pewno powiedzieć. To jest jednocześnie ładowarka. Jak widzicie, jest port. Zjeżdża mi ten zoom i nie tylko zoom, ale i ostrość. Ten adapter ma od razu ładowarkę wbudowaną. Jeśli chodzi o ogniwo, jest tutaj tak opisane. Pod spodem jest, to jest na koszulka dodatkowa, bo jest tutaj z tego co widzę chyba zabezpieczenie. Tak mi się wydaje, chociaż może niekoniecznie jest tutaj jeszcze dodatkowy układ zabezpieczający, bo możliwe, że jest w tym. A raczej na pewno jest i w tym. I z tego co tutaj pis widać, no, no, ogniwo G P I C R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt dwadzieścia sześć F. Nie chcę nic mówić, ale oznaczenie sugeruje, że jest to produkcji Samsunga, więc możliwe, że Samsung produkuje dla G P, ale oczywiście nie ma w tym nic złego. dwa przecinek sześć amperogodziny, osiemnaście D. Nic specjalnego. Dobra. Kawał latarki. Rewelacyjnie wygląda. Polecam. Rewelacyjny prezent dla kogoś, kto lubi takie rzeczy, zwłaszcza dla mężczyzny. Tutaj jeszcze mam coś na temat a, safety use. Pożaru raczej nią nie wywołam, także Nie ma się co tym przejmować. Kod Q R, nie wiem gdzie prowadzi, możliwe, że do strony z manualami i dodatkowymi informacjami. No, dzisiejszy test, to znaczy unboxing i taki wstępny test tej latarki zajął mi naprawdę sporo czasu. Ja nie zaznajamiałem się z y, funkcjami tej latarki wcześniej, bo chciałem po prostu przekazać Wam te emocje. No super, rewelacja jak dla mnie. Cieszyłem się jak dziecko. <laughs> Cud. Cud, cudowny sprzęt, rewelacyjna jakość. Wieczorem na pewno wybiorę się na jakiś, na jakiś wypad do lasu i nakręcę Wam, jak to świeci w ciemności. Poszukam też jakiegoś adaptera, żeby można było tą latarkę zamontować na rowerze, bo to też fajna funkcja by była, jako światło rowerowe. Coś pięknego. Dawno żaden sprzęt nie sprawił mi takiej radości jak ta latarka. I mimo że nie ma jakoś wybitnie potężnej mocy jak chińskie latarki po tysiąc lumenów za, za sto złotych i tym podobne kwoty, to jednak jakościowo przebija wszystko, co do tej pory widziałem. No, Klarus jest na podobnym jakościowo poziomie, chociaż ta latarka mi się podoba znacznie bardziej. Naprawdę. W ogóle ta ostrość jakoś, jakoś mi dzisiaj ucieka. Przykro mi bardzo. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało na filmie. Ja sobie go jeszcze odtworzę, zanim go wrzucę. Dwa o-ringi. Tutaj jest o-ring. W zapasie są. Super. I tym i tą pozą latarki sobie zakończmy tą, ten obecny test. Trzymajcie się, jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. Chętnie na wszystkie odpowiem. Link do zakupu tej latarki, czyli do sklepu, w którym oficjalnego, będzie pod aukcją, więc nie będziecie musieli też się bawić w kody Q R. Od siebie polecam. Trzymajcie się i do następnego wideo już z testów w, z, poza domem, czyli w tak zwanym outdoorze. Bo tak jak to piszę, jest to latarka przeznaczona do przygód, adventure. Idealna dla survivalowców i nie tylko. No wiadomo, jak ktoś ma duży plac i też chce monitorować, czy ktoś się tam nie kręci, to na pewno ta latarka będzie świetnym wyborem. I to na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!